Argument ad hitlerum, znany również jako reductio ad hitlerum, to błąd skojarzeniowy używany zwykle w dyskusjach w celu zaatakowania postawy drugiej osoby poprzez zasugerowanie, że podobnie postępowali narodowi socjaliści. Na przykład w postaci: troszczysz się o zwierzęta? A wiesz, kto jeszcze tak robił? Ma to na celu podminowanie lub unieważnienie czyichś poglądów w sposób niemerytoryczny, wyłącznie poprzez skojarzenie go z czymś powszechnie uznanym za złe. Zjawisko to nierozerwalnie powiązane jest z tak zwanym prawem Godwina, czyli pierwotnie humorystyczną, aczkolwiek mającą pewne odzwierciedlenie w rzeczywistości, obserwacją na temat internetowych grup dyskusyjnych, obserwującą, że im dłużej trwa dyskusja w internecie, tym większe prawdopodobieństwo, że ktoś użyje porównania do Hitlera lub nazizmu. Warto jednak wyraźnie zaznaczyć, że samo powoływanie się na Hitlera lub nazizm nie musi być oczywiście błędem w dyskusji, gdyż jak najbardziej mogą istnieć zjawiska analogiczne do wydarzeń z trzeciej Rzeszy. Różnica, czy jest to porównanie właściwe, czy nie, polega na tym, czy objaśnia i pozwala ono lepiej zrozumieć omawiany temat, czy raczej ma to służyć jako zamknięcie dyskusji poprzez skategoryzowanie rozmówcy jako kogoś po prostu złego. Choć obecna nazwa tego zjawiska bierze się od Adolfa Hitlera, to analogiczne błędy mogą być popełniane przez próby skojarzenia rozmówcy na przykład z marksizmem, komunizmem, Józefem Stalinem lub czymś innym powszechnie uznanym w danym środowisku za złe. Co ciekawe, omawiane zjawisko jest samo w sobie starsze niż Adolf Hitler. Jeszcze przed drugą wojną światową, a nawet w dziewiętnastym i osiemnastym wieku, znane były sposoby atakowania dyskutantów poprzez próbę skojarzenia ich z postaciami powszechnie uznanymi w społecznej świadomości za złoczyńców, takimi jak Faraon z Księgi Wyjścia, Judasz Iskariota czy Poncjusz Piłat.